Ze snu się obudziłam, który trwał na jawie. Ze snu się obudziłam, takiego realnego. Pamiętam z tego snu nawet te najdrobniejsze elementy, detale. Nawet dziwiłam się, dlaczego pamiętam. Ze snu się obudziłam z wielką radością. Wreszcie wiedziałam, teraz to już będzie spokój, wszystko dobrem, sensownie poukładane. Teraz to już nie muszę martwić się, nie muszę starać się coś zmieniać, czemuś, komuś coś tłumaczyć. Mogę po prostu być absolutnie sobą. Ze snu się obudziłam realnego. Zadałam sobie pytanie, po co mi śnić takie realności? Po co mi iść tam, gdzie tyle jest niedobrego? Po co mi iść tam, gdzie jest tyle okropności? Ze snu się obudziłam, mając wrażenie, że pozostawiłam za sobą jakiegoś wroga. Miałam pewność, że teraz to już tylko będzie szczęście i istnienia mojego totalna pogoda. Ale potem zatęskniłam do tego snu. Zatęskniłam do tych elementów, które tak bardzo zapamiętałam. Zrozumiałam, że choć nazwałam to snem, wiele z niego dobrego otrzymałam. Pomyślałam o drobnym przedmiocie, który na półce leżał. Poczułam tęsknotę, że chciałabym go znów po prostu dotknąć. Przypomniałam sobie, jak to jest, gdy słyszy się szumiące drzewa i szum rwącego potoku. Przypomniałam sobie uścisk ręki człowieka, ciepło, które ta dłoń mi dawała. Przypomniałam sobie radość moją, że ktoś na mnie w domu czekał, że ja na kogoś czekałam.
Obudziłam się ze snu, który trwał, jakby to było na jawie. Poczułam wszystko, za czym tak mi tęskno było, gdy śniłam. Ale jednak przypomniałam sobie moje bose stopy, gdy chodziły po trawie. Przypomniałam sobie, jak mi ładnie w tej zieleni było. Obudziłam się ze snu, który trwał na jawie. Wzięłam ze sobą to, co było dla mnie dobrem. Ale przecież w trakcie tego snu działy się różne zdarzenia, również te niechciane. Tak się cieszyłam, że od nich się uwolniłam, że obudziłam się, że jestem i będę w tym cieple. Nie żałowałam jednak tego snu na jawie. Żadnej chwili. W każdej coś było dobrego. Jeśli kiedyś się obudzisz tak jak ja, zdasz sobie sprawę, że najdrobniejsza rzecz może na wieki zapaść w sercu, w pamięci, wręcz uszczęśliwić. Potem wracasz do tej najdrobniejszej rzeczy, sprawy myślami, sercem. Cieszysz się, że to było, że to gdzieś jest. Mówisz innym, że jest to drogocenne, a oni dotykają, mają, przechodzą obojętnie. Któregoś dnia zatęskni za tym najdrobniejszym ich serce. Śnisz ten sen na jawie, śnisz. W tym śnie każda rzecz, przedmiot, który dłonią dotykasz, pozostanie w twojej pamięci jako wieczne pamiętanie. Ciesz się, że masz te najdrobniejsze, które możesz dotykać. Ciesz się, że masz te ogromne, wielkie, na które możesz patrzeć, patrzeć do woli. Ciesz się, że masz to swoje ludzkie, człowiecze serce, że ono już umie na smutek i ból sobie nie pozwolić.
Obudzenie, chwila oświecenia. Gdy przeżywa się ją w trakcie tego snu na jawie, ma wtedy człowiek tak wiele sobie i komuś do powiedzenia, nawet tej zielonej na łące trawie. Gdy następuje chwila, w której myśl stanowi wartość nad wartościami, a uczucie ciepło niebywałego rodzaju, to chce się wciąż ukazywać to uczucie. Wciąż chce się spotkać człowieka, który w mądrości myśli twoich czuje się jak w swoim domu, jak w swoim raju. Obudziłam się ze snu, który trwał na jawie. Wiele historii ktoś by powiedział, warto już zapomnieć. Ale jeśli myślisz, myślisz, myślisz o nich tak spokojnie, dajesz szansę innym, by w tych myślach się zanurzyli, z tych myśli dla siebie swoje oświecenie, rozjaśnienie kreowali. Przybądź do mnie, do tych myśli, do tych uczuć. Przybądź do mnie, weź to, co pojęłam. Dla tego oświecenia, dla światłości myśli Twoich i uczuć, dla Twojego ludzkiego oświecenia. Śnij, kochanie na jawie, śnij.